Cześć, tu Justyna i dziś będą zdrapki. Jakiś czas temu pod jednym z moich vlogów, a właściwie to vlogiem z działki, poprosiłam Was, abyście wpisali w, w komentarzu swoją ulubioną cyfrę, nie zdradzając Wam, po co to właśnie mi jest. A jest mi to po to, że dzisiaj z mojego woreczka z uśmieszkiem wylosuję właśnie komentarze, które zadecydują o tym, ile zdrapek kupię. I na początku wylosuję komentarz, który określi, ile różnych zdrapek mam kupić. O, dobra, widać. No i tak jak mówię, mam tu... Nie, teraz nie wierć. Dobra, trudno, muszę to przekrzyczeć po prostu. W tym woreczku mam komentarze wydrukowane i po prostu najpierw wylosuję komentarz, który powie mi, ile różnych zdrapek mam kupić. Dobra, losuję. Losuję, losuję, losuję. Wylosowałam komentarz Miss Agi. O. I już czekajcie, muszę... Ulubiona cyfra to siedem. Czyli moi drodzy, Miss Agi zadecydowała, że muszę kupić siedem różnych zdrapek. Dzięki. <laughs> To mamy pierwszy komentarz. No dobra, skoro wiem, że mam y, kupić siedem różnych zdrapek, to znaczy, że teraz muszę wylosować siedem różnych komentarzy, które mi powiedzą, ile tych zdrapek y, do każdego rodzaju mam kupić. Nie wiem jeszcze, jakie będą w sklepie, y, ale no cóż, zrobię to na teraz, a później po prostu Wam powiem, ile jakich tam mi wyszło. Chowam komentarz do kieszeni. Dobra, losuję, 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 losuję. I pierwsza zdrapka, jaką będę musiała kupić, to będę ją kupować w Vikimina. Dzięki bardzo. Będę ich kupować osiem. Dobra. To były pierwsze. Drugie zdrapeczki to, uwaga, będzie ich siedem. Drugich zdrapek będzie siedem. Czyli widzę, że trochę sobie dzisiaj podrapię. siedem. A nie powiedziałam, któż to był za komentarz. To był komentarz yy, Wielkiej Emigracji. Dzięki i pozdrawiam. Losujemy, losujemy trzeci.
Trzeci. O, nie chcę wyjść, nie chcę wyjść. Uwaga, trzeci rodzaj zdrapek to będą zdrapki od Cantando. O ile dobrze przeczytałam, przepraszam. I będzie ich cztery. Dobra, dzięki. Pozdrawiam. To był trzeci, teraz czwarty rodzaj zdrapek. Czwarty rodzaj zdrapek to jest od Planeta cztery. Dzięki bardzo. To jest kanał zdrapkowy, także myślę, że może się ten filmik akurat y, tutaj spodobać. I tych zdrapek będzie cztery. Losuję piąty rodzaj. Dobrze mówię? Piąty. Mam nadzieję, że dobry. Jeśli pomyliłam, to przepraszam. Dobra, losuję, losuję, losuję. Piąty komentarz należy do kanału Strefa Pozytywnej Energii, czyli do Agnieszki. Agnieszka, pozdrawiam bardzo. I będę miała y, trzy. Trzy zdrapki z jednego rodzaju. Dzięki. Y, szósty. Mamy tutaj z kanału Ania, Anna Szwangruber. Przepraszam Cię, kochana, jeśli źle wymówiłam nazwisko. I będzie tych zdrapek trzy. Mm, losuję. Czyżby już ostatni, tak? I ostatni, y, siódmy rodzaj zdrapek będzie w ilości, uwaga, Zasimowana. Mówi, żeby było ich pięć. Dzięki bardzo i pozdrawiam serdecznie. Teraz już skoro wiem, ile czego mam kupić, to po prostu lecę kupić zdrapki, ale zdrapywać będę je już pewnie w domu. Także do zobaczenia później. No i nastąpił fail, ponieważ zadzwonił mi telefon i wideo się nie nagrało. Natomiast pokażę, co wydrapałam w tej pierwszej zdrapce. To była zdrapka Czas na kasę. Miałam ich osiem sztuk i tak naprawdę dwa razy było blisko pięciu tysięcy, <laughs> bo tu było dwa razy po pięć i tu było dwa razy po pięć tysięcy, ale niestety nie było wygrane. No i tak naprawdę wygrana była ostatnia zdrapka z tej serii i to było, i to była wygrana jeden złoty. Odłożę sobie ją w osobne miejsce. Mam nadzieję, że już więcej tak się nie zadzieje, że i że już po prostu nic nie przeszkodzi mojemu nagraniu.
Ok, kolejna, kolejna zdrapka jaka była to Kasa King. Ona też kosztowała złotówkę i trzeba znaleźć y, trzy takie same kwoty i wygrać tę kwotę, a jeśli znajdzie się tron, to wygrywa się dziesięć złotych i wygrane sumują się. No sprawdźmy. Niestety pierwsza jest przegrana, druga też jest przegrana, choć było blisko, bo było dwa razy jeden, dwa razy dwa i dwa razy piętnaście. Przegrana. Niestety było blisko, dwa razy dziesięć, dwa razy dwadzieścia pięć, dwa razy sto, ale pusto. Niestety dwa, pięć, dwa, dwa, pięć, piętnaście. Niestety pusto. Pusto i pusto. Czyli Kasa King nie wygrała żadna. Kolejna była zdrapeczka o nazwie Wabank i mam jej cztery. Tutaj szukamy osiemnastki. Była dziewiętnastka. Niestety pusto. Teraz szukamy dwunastki. Niestety pusto. Szukamy trzynastki. Pusto. I czternaście. O, jest. jeden, cztery. I wygrana to dwa złote. Odkładam ją na kubkę z wygranymi, czyli to dopiero druga moja wygrana. Kolejna zdrapka w kolejności, która sobie tam była, to był lotek. Ona też była za złotówkę i jej mam również cztery. A, i trzeba znaleźć słonika, tak? Jak się znajdzie słonika, to wtedy się wygrywa. Ślimak, koza, królik i puchacz. Niestety. Również pusto i również pusto. Także niestety kolejna była zdrapka na szczęście i to ostatnia, która była za złotówkę i jej mam sztuk trzy. I co tu trzeba? Trzeba znaleźć trzy identyczne symbole. A u mnie były wszystkie po dwa. O, są trzy serduszka. Znajdź trzy serduszka. Co tu było? Serduszka to dziesięć złotych. Wow, fajnie, że zdrapka za złotówkę dała mi aż dziesięć złotych. Super. Jeszcze sprawdzimy.
M, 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 czyli tak, zdrapka jest wygrana. I kolejna, ostatnia gwiazda, worek i niestety pusto. Kolejne były takie zdrapki szybkie pięćdziesiąt i tutaj trzeba y, znaleźć takie same kwoty i wygrać tę kwotę. Trzy takie same. No i jeszcze jest bonus, ale zacznę sobie od tych y, trzech takich samych kwot. pięćset. Niestety dwa razy po pięćset, dwa razy po cztery, dwa razy po trzy, a jeszcze bonus. Na polu bonus trzeba znaleźć pięćdziesiątkę i wtedy się ją wygrywa. O, ale mam dwójeczkę. Dwa złote, dwa i dwa. Z i Z. I jeszcze bonus. Dukaty. Ale wygrywamy tutaj dwa złote. I ostatnia szybka pięćdziesiątka. I niestety dwa razy po pięćdziesiąt tysięcy, dwa razy po pięćset, ale to nie wygrywa. Bonusik. W bonusiku worek, czyli też jest pusta. I ostatni, siódmy rodzaj zdrapki, który tam był, yy, znaczy było ich więcej, ale ten był siódmy w kolejności, że tak powiem, to była wygraj siedem, a, czyli to jest super siódemka i mam ich pięć. I trzeba znaleźć czarną lub czerwoną siódemkę i wtedy się wygrywa. O, i pierwsza i od razu jest wygrana. Dwa złote, czyli zdrapka się już zwróciła. Ok, ale mimo wszystko dwa złote na kubkę z wygranymi. Pusto. Pusto. O, jest siódemka. Czarna, czyli pojedynczo i to jest dwa, dwa złote, więc zdrapeczka się zwróciła. Jest siódemeczka, od razu wygrana i to jest dwa złote. Więc kolejna super siódemka się zwróciła. Ok, i to już były wszystkie zdrapki, jakie miałam. No bardzo żałuję, że ta pierwsza się zdrapka nie nagrała, ale no po prostu chyba mi uwierzycie, nie? Teraz to policzę, czyli jest dwa, cztery, sześć, osiem, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Czyli zapłaciłam za zdrapki czterdzieści dwa złote, wygrałam dwadzieścia jeden, czyli no, że tak powiem, dwadzieścia jeden jestem do tyłu, ale to nic, bo chodziło mi tutaj o fajną zabawę i dziękuję za to, że pomogliście mi w zrealizowaniu tego odcinka. E, oczywiście dziękuję tym osobom, które wpisały te numerki i mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Jeśli tak było, to zostawcie proszę dla mnie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Możecie też zerknąć na inne filmiki. Do następnego. Pa!